ATI Piccolo to wielofunkcyjny pojazd z napędem elektrycznym do zastosowania m.in. w sadach owocowych, przy transporcie i zbiorze owoców oraz do pielęgnacji drzew. Praca w sadzie z wykorzystaniem tradycyjnych drabin, skrzynek lub tzw. sanek jest nieekonomiczna. Jej wady to mała wydajność oraz bardzo szybkie zmęczenie osób wykonujących takie czynności. Często więc koniecznością staje się zakup platformy roboczej, która umożliwia wykonywanie pracy na wysokości. Zakup takiej samojezdnej platformy spalinowej to jednak spory wydatek i mogą sobie na to pozwolić jedynie większe gospodarstwa. Dla mniejszych gospodarstw takie platformy są zbyt duże i zbyt drogie. Znakomitym rozwiązaniem w takim przypadku może być wielofunkcyjny pojazd ATI Piccolo. Jest on tańszą i efektywniejszą alternatywą dla samojezdnej platformy spalinowej. Również w dużych gospodarstwach ATI Piccolo przyczyni się do wzrostu wydajności i obniżenia kosztów eksploatacji. W cenie jednej samojezdnej platformy spalinowej możemy zakupić aż 4 mniejsze i bardziej uniwersalne urządzenia ATI Piccolo. Dzięki temu zbiór owoców może jednocześnie prowadzić od 16 do 20 osób, a na jednej samojezdnej platformie spalinowej pracuje efektywnie jedynie tylko 6 osób. Koszty eksploatacji urządzenia ATI Piccolo to zaledwie 10% kosztów eksploatacji samojezdnej platformy spalinowej, więc koszt użytkowania nawet 4 takich urządzeń nie przekracza 50% kosztów, jakie musimy ponieść na eksploatację jednej samojezdnej platformy spalinowej. ATI Piccolo z założonymi drabinkami pomaga w pracy 4, a nawet 5 osobom. Dwie osoby pracują na drabinkach po lewej i prawej stronie, dwie osoby na ziemi. Jedna osoba jako wsparcie. Zbiór odbywa się od góry do dołu drzewa. Wszyscy pracownicy zbierający owoce są zawsze blisko skrzyniopalety. Istnieje możliwość transportowania nawet dwóch dodatkowych skrzyniopalet z przodu pojazdu i dlatego osoby zbierające mogą pracować znacznie dłużej, bez potrzeby dostawy kolejnej skrzyniopalety.
Dzięki wykorzystaniu drabinek osoby zbierające mogą elastycznie przemieszczać się między górą a dołem drzewa. Używając ATI Piccolo jesteśmy w stanie zaoszczędzić około 90 minut dziennie na osobę w porównaniu do procesu zbioru bez użycia maszyn. Oszczędności wynikają z czasu, jaki jest potrzebny na przemieszczanie się osoby zbierającej, przestawianie drabiny lub innych konstrukcji, czyli czynności, które występują podczas tradycyjnego zbioru. Dodatkowo efektywność pracy osób zbierających jest znacznie większa dzięki mniejszemu zmęczeniu w ciągu całego dnia pracy. Osoby zbierające nie muszą nosić ciężkich ładunków, takich jak drabiny i kosze do zbiorów. Podczas zbioru z dużej platformy zbierane są owoce tylko z górnej części drzewa. Te niżej muszą być zbierane w drugim etapie. Podczas pracy z ATI Piccolo owoce z górnej i dolnej części drzewa mogą być zbierane w jednym etapie, a osoby zbierające robią tylko 2-3 kroki w celu opróżnienia małego kosza do skrzyniopalety. Opcjonalny podest roboczy do zbioru owoców pestkowych lub pielęgnacji drzew montowany jest w miejsce drabinek. Można go szybko zamontować i zdemontować, używając tylko 4 śrub. Przeprowadzone w czasie prezentacji urządzenia testy potwierdziły znakomitą stabilność platformy ATI Piccolo. Również sterowanie okazało się bardzo proste i dodatkowo nie wymaga żadnych dodatkowych kwalifikacji.
Sterowanie może być ręczne, możliwe jest także zaprogramowanie automatycznego cyklu przemieszczania się platformy. Ustawia się dowolną prędkość i czas, po którym platforma zatrzyma się automatycznie. ATI Piccolo może być łatwo transportowany wózkiem widłowym lub poprzez opcjonalne zawieszenie trzypunktowe do transportu ciągnikiem. ATI Piccolo ma doskonały stosunek wydajności do kosztów użycia. Koszty paliwa dla ciągnika lub samojezdnej platformy spalinowej to od 40 do 60 zł za 8 godzin roboczych. Koszt ładowania baterii w ATI Piccolo na czas od 6 do 8 godzin pracy przy zbiorze owoców to 4 zł. Baterie po pełnym naładowaniu wystarczają nawet na 8 godzin pracy. Dodatkowo mogą być łatwo wymieniane, gdy się rozładują i dlatego ATI Piccolo jest zawsze gotowe do pracy. Gorąco namawiamy do zapoznania się z bogatym asortymentem urządzeń produkowanych przez firmę ATI. Dane techniczne urządzenia ATI Piccolo. Moc 2 razy 0,6 kW. Hamulce elektromechaniczne z systemem przekładni ślimakowej. Sterowanie za pomocą panelu z joystickiem. Zasilanie: dwa akumulatory suche 12 V 100 Ah, waga 35 kg. Prędkość jazdy płynnie od 0 do 3 km na godzinę. Praca na pochyleniu do 25%. Waga pustego pojazdu 160 kg. Ładowność: kontener owoców 400 kg, platforma robocza 100 kg.
Opony 15 cali na 600 na 6. Wymiary 1,3 metra na 0,7 metra. Czas pełnego ładowania akumulatorów od 10 do 12 godzin. W komplecie zasilacz 10 A z dwoma złączami sterowany elektronicznie.